Kończymy wykopki, znalazłem co chciałem. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Żeby było wszystko w klimacie, mamy kamerę na łopacie. <laughs> Jesteśmy e, tu gdzie wczoraj, czyli tu gdzie w poprzednim odcinku. E, I my sobie podejdziemy tam na górę, na tą łączkę pierwsze. No tam dosyć fajne fanciurki nam wypadły. A potem jak, jak będzie ochota,
<laughs> Kiełbasa na mnie.
to podejdziemy sobie tam na dół i tam będziemy grzebać. Krówki się już przemieściły, krówki były tam na dole, w tamtą stronę.
A teraz są pod drzewkiem.
A teraz sobie gdzieś leżą. Widzisz je gdzieś?
Tam są.
A, teraz są tam. Tam, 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 tam są, tam. O, tam są dokładnie, tam w tych krzakach. Tam, tam. Brrr. No.
Tu jeszcze trzeba przegrzebać.
A my sobie tutaj pochodzimy, nie wiem, parę godzinek. Troszeczkę wietrznie jest, nie wiem, czy to przeszkadza teraz, czy dobrze słychać, czy nie.
Ale słonko dobrze.
Ale weszliśmy do słońca, jest troszeczkę lepiej, mniej wiatru. Wiaterek troszkę chłodny, ale będzie dobrze.
Mm.
Będzie git. Także zaczynamy. Zaczynamy kopanko i widzimy się, widzimy się przy pierwszym sygnale.
Lecone z majonez.
Albo moim, albo Natalii. Tu mam pierwszy sygnał. Chyba coś tu na wierzchu leży. Takie mam. O. Dobra, coś tu jest. Coś małego pewnie. Czym ty jesteś? No. Uwielbiam takie akcje. Dobra, jakiś paproch. Takie małe. Takie małe maleństwo. Sygnał sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa. Ale tak jakby się podwajał. Więc może leży monetka na sztorc. Już, już jest normalny sygnał.
Może faktycznie monetka jakaś. Co tu mamy? Tu coś jest. Nie. Drut. No to pewnie temu był podwójny sygnał. Ale chwila, chwila. To była portmonetka. Tak jest. sto procent. To była portmonetka. To jest ta ramka, w której był zakleszczony materiał. Tu jest zawias. A tutaj jest to zamknięcie takie. Stare pokolenie pamięta. Ja nie jestem starym pokoleniem, ale to jeszcze pamiętam, bo takie miałem. Od babci dostałem. Dostałem i dostałem jeszcze wtedy z tą portmonetką kiedyś chyba dziesięć tysięcy złotych, to jest na dzisiejsze dziesięć złotych. I poszedłem wtedy na karuzelę, na osiedle nasze przyjechała karuzela. Byłem dumny, że mogłem sobie wyjąć portmonetkę z... <laughs> Ale historia, nie? Kurczę. Podobno, tylko ona była, ta moja była taka troszeczkę większa, podłużna. Taka historia. Ale ja się chcę pochwalić, że Weimarka znalazła. Pokaż go.
Ładnie.
No piękniutki.
Monetka to monetka pierwsza.
Monetka to monetka. Pierwsza monetka dzisiaj, także Nati wygrała dzisiaj tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Mennica A, Mennica A to był Berlin.
No tak.
Tak, chyba tak.
To na górze coś było.
Jeśli się mylimy, bo my się tak dokładnie też dobrze na tym nie znamy, to poprawcie nas. Za wszystkie błędy przepraszamy z góry.
Fajnie, monetka wpadła pierwsza.
A ja się zasapałem, bo musiałem taką górkę szybko pokonać. Tam mam wykrywacz też ze sygnałem. Znaczy no, przy sygnale.
I tu jeszcze mam takie coś z jedynką.
I tu jeszcze Nati ma jakąś plombkę chyba.
Plomb. No, plomba.
Tam gdzieś w lesie wygrzebała. No proszę, oddaję. Gratki, pierwsza monetka dzisiaj Nati wygrała. A tam idzie jazda konna. Jazda konna tam jest.
Tak, właśnie.
Jadą na kuniach. Fajnie. Też fajna zajawka.
Kunia mają.
Nie?
No, też nam się ostatnio podoba.
Podoba się nam to. Ja kiedyś tam jak byłem młodszy, młodszy, jak byłem mały, miałem chyba jedenaście lat, byłem we Włoszech, to mnie siostra zabrała na kunie ze szwagrem. Pozdro dla mojej siostry Kasi i mojego szwagra Jasia. Pozdrawiam was gorąco. No, dobra. My jedziemy dalej. Oni jadą dalej, my jedziemy dalej. Czekajcie. Nawet jeszcze pudełka nie, nie, nie chowię, bo może się przydać. Czekajcie, czekajcie chwilkę. Ja to zaraz załatwię. Tu jesteś. Teraz chyba cię już wyjmę. Coś tu jest. O, coś tu jest.
No. No. Co to jest? O, coś ładnego. O kurczę, coś ładnego. Jakiś krzyż tu widzę. Czekajcie chwilę. Nie, to nie jest monetka. Nati się pyta, bo ja powiedziałem, że znalazłem coś. To się pyta, czy, czy monetka. Nie. Widzicie? Wychodzi, wychodzi srebro. Ale bardzo zniszczone. Ja to tylko troszeczkę mocniej zacząłem pocierać pędzlem i zaczyna schodzić. Ja sobie to w domu wyczyszczę. Jeśli to będzie srebro, to będzie po prostu petarda. Ale co to za jakieś... Nie wiem, to wygląda na jakieś odznaczenie albo coś. Taka przypinka jakaś. Zarąbiście. Dzień zrobiony. Natalia mówi, że jest to krzyż jakiegoś tam gościa, co był ojcem gimnastyki. Eee, jest to odznaczenie jakieś sportowe, gimnastyczne.
No. Raczej tak.
No ale sygnał następny. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, coś tam było. pięćdziesiąt chyba cztery czy pięćdziesiąt sześć. No i zobaczymy, co tu mamy. O, tu jest chyba korzeń albo kamień. Jeszcze. Tu jest. Tu coś jest. Chyba jakiś moniacz. Widziałem. Nie. Guzior. O kurde. O kurde, jaki ładny. Jest ten guziorek. Taki malutki. A bardzo ładny. Łóżko całe. Jakiś taki w groszki. Super. Nietypowy guziczek. Odlewany w całości. Raczej. Dajcie moment. O, teraz go widać całkiem, całkowicie. Ja już go nawet więcej w domu nie będę czyścił. Może troszeczkę wodą. Tak jest, ten był odlewany w całości. Piękna rzecz. Taki dołek między korzeniami. Na szczęście nie były duże. I tu piękna spineczka. Bardzo ładna. Bo ona ma chyba czterolistą kończynkę na sobie. Nie wiem, czy dobrze widać w tym świetle. Tak. No niestety już nie jest cała kompletna. Ale widać, że to była spinka jakaś od czegoś. Możliwe, że od szelek. Nawet. O! Już się nawet rozchodzi całe. Piękna rzecz.
Dwa metry niżej. Znów jakieś ozdóbki. Jakieś siteczko, ale już chyba jakieś kwiatki widzę. Dajcie momencik, ja to troszeczkę pędzlem oczyszczę. Tak się to prezentuje. Z bliska widać kwiatuszki takie ładne. Z drugiej strony to samo, tylko tutaj jeszcze jakaś... Nie wiem, czy to jest blaszka do... Nie, to jest jedna część, myślałem, że... Nie, to jest bo w jakiś sposób przylutowane. Piękności. Co tutaj jeszcze wyjdzie? Dobra, Nati mnie zawołała. I... Czekajcie chwilkę, żeby było wszystko w słońcu. Wpadł jej taki fajny breloczek. Kurczę, no akurat będzie to tak, że...
To daj to tak. O, daj to do mnie.
O, bo nie chcę, żeby było w cieniu. O, tak, fajnie. I jest to taki breloczek. Jest to breloczek. Jest to małpka, ale się powtarzam, ciągle jest, jest. Małpka, która trzyma to coś. To się kiedyś obracało. To było obrotowe. I tu są takie dziwne napisy, tak jakby połowy liter. Ja podejrzewam, że można to było odczytać tylko wtedy, gdy to się obracało. Wtedy jakaś taka zjawisko specjalistyczne, optyczne się wytwarzało i można było odczytać. I jeszcze, i jeszcze wpadła jej szminka zamknięta z Margaret Astor.
Fajna znajdka.
Ciężka jest, jest bardzo ciężka. Ziemi raczej w niej nie ma. Ma to tylko taki mały otworek. No ale to...
Nie uszkodziłam jej, nie, nie.
No to jest twoje. <laughs> O, świeżo wygląda.
Myślisz?
No trudno, no tak bywa. No takie to już jest.
O.
No szkoda. Eee, ale jest ca- w całości. Więc zawartość na pewno jeszcze jest. Tutaj jeszcze na, na spodzie coś widać.
Mhm.
Czy mi się tylko wydaje? Dajcie, dajcie moment. Robię, zrobię zoom. Tutaj chyba jeszcze coś widać. Wyczyścimy w domu, zobaczycie zdjęcia. Albo już żeście zobaczyli. No.
To do następnego.
No to lecimy dalej. Do następnego.
Wiele razy po wymianie baterii zapasowej w pinpointerze zostawiałem zużytą w torbie i potem po dwóch miesiącach nie wiedziałem, czy ona jest dobra, czy zła. I taki mały tip, najprostszy jaki może być. Sklepcie sobie ją po prostu tigerkiem, czy tam jakimś kamieniem u góry, to już będziecie wiedzieć, że jest do dupy. Jest krzyżyk, tylko że złamany. Ale widać tutaj u góry jeszcze ta, ta deseczka z napisem, chyba pisało I N R I, czyli tłumacząc, to było chyba z łaciny. Oto, yy, moment. Oto Jezus Król Żydowski. Bodajże. Ale tłumaczenie jest takie, jak powiedziałem. Pokaż, pochwal się. Pierwsze to.
No taki biedny jest.
Pierwsze klapeczka od fajeczki. Bez orzełka. Proszę, oddaję.
No wiesz.
I znowu, znowu, kurczę, tak. Znowu ten guzior. Ten, co wczoraj wpadł mnie. Wpadł dzisiaj. Ty też go znalazłaś wczoraj?
Tak.
No. O tak, dokładnie.
Tutaj tak może było jakieś wojsko, tu w tym miejscu.
Fajnie. To był jakiś wojskowy?
No?
Hmm, ja już nie pamiętam. Czytaliśmy o nim. Czytaliśmy o nim, ale ja nie pamiętam. Piękny.
No tak, to jest pruski wojskowy.
Super.
Nie? Nie wiem.
Ja też już nie pamiętam.
Ech.
Czytaliśmy i zapomnieliśmy.
Poczytamy jeszcze raz. <laughs>
Co? Sprawdzić jeszcze raz. No właśnie, to się utrwali.
Ale to raczej.
Dobra, jedziemy dalej. Sygnał sześćdziesiąt sześć. I, i robimy na żywo. No, ale się tych liści tutaj zbiera. Chyba jest. Chyba jest jeszcze. O, o, o. No myślałem, że jeszcze głębiej, a tu troszeczkę tylko jeszcze podważę.
No i coś zielonego jest. Jest medalik. Jest medalik. Ja. Ja nie mogę. Biorę telefon, czekajcie. No to patrzcie. Opylało się tu wejść na tą ścieżkę. Moment, ja to wyczyszczę. Jakiś pielgrzym zgubił. Zarąbiście. Super. Po prostu pewnie zaś jakiś, zaś, pewnie znów jakiś osiemnasty wiek. Może nawet siedemnasty. Łóżko, no łóżko nie przetrwało. Nie przetrwało próby czasu. Natalia teraz znalazła coś fajnego.
Hmm.
To jest ta plakietka z, z rowerów. Yy, na przedzie zawsze były takie przyczepione.
Już się rozegrał.
No gorąco, no nie?
No, już coraz cieplej.
No. Torpedo Frankfurt. To jest producent e, rowerów i maszyn do pisania. Maszyn biurowych jakichś tam. Fajny fanciur.
Fajne, fajne.
Mamy złotko. Piękne weimarowe złotko. Takiego czyściocha dawno nie miałem. No po prostu zarąbiście. Jać. A nie, ona po prostu taka była.
No.
A myślałem, że, że jakaś pruska.
Jeszcze takie coś znalazłem.
O. Ładne rzeczy ci wpadły.
No.
No ale ta klamra, klamra zarąbista. Chociaż tutaj są miejsca na nity, więc mogło gdzieś coś tu leżeć. A znaczy może gdzieś coś tu leżeć.
Hmm, fajne, nie?
Zarąbiście.
Hmm.
Pokaż, coś tam znalazła.
Kolejnego guziczka.
No. Jak to kolejnego?
<laughs> Jak on ma zmontowany.
No, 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 no. No nie za dobrze ci?
Nie?
Kolejny guziorek?
Nie. To trzeba dać tutaj tą bluzę.
Piękniusi. No gratuluję.
No, cieszę się.
No, parówcia się cieszy.
Kurde, ciekawa jest ta klamra. Skąd ona jest?
Trzeba wrzucić do neta, tam ci wszystko powiedzą. Mądrzy tego świata.
Łączy tego się.
No w końcu jakiś moniaczek. W ogóle w końcu coś. Dobrą godzinę chodziłem i nic. Nawet chyba więcej jak godzinę. No i wpadło pięćdziesiąt fenolków. Bardzo fajnie. pięćdziesiąt feningów.
Który tu mamy rok? Dam radę odczytać. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. I jakaś tam plomba. Weizenmehl. <clears throat> Jest to plomba z mąki. Ja tutaj robię ostatni sygnał. Mam tutaj fenolka. Jeden fenol weimarowy z Republiki Weimarskiej. tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery prawdopodobnie. Moment. dwadzieścia dziewięć. O, patrzcie się. Fajnie. I tak, my się za chwilę widzimy na podsumowaniu jakimś i będziemy się zwijać. Tak to będzie dzisiaj wyglądać. Także dzisiaj w zasadzie już koniec poszukiwań. Natalia kopie chyba teraz też ostatni dołek. Nie wiem, czy coś znalazła, coś tam, coś tam maca. Pewnie jeszcze coś znalazła. Dobra, jeśli coś znalazła, to, to wam pokażę. Dobra, my jesteśmy już przy aucie. Teraz co wpadło u Natalii? Natalii powpadało sporo moniaczków. Tu jest najładniejsza. Gdzie jest ta dyszka? Tu jest dyszka. Bardzo ładna dyszka z Republiki Weimarskiej. Z Mennica A, tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Tu jest dwieście marek. O, jak się ładnie czyści. dwieście, o, teraz widać bardzo ładnie. dwieście marek. Dyszka fenolowa, jeden fenol, pięćdziesiąt feningów jakieś tam z... To jest z... Powojenne, tak. Tutaj klamra, Natalia narzeka, że nie ma lwa tutaj na tej, znaczy nie korony, przepraszam.
Korony.
No, ona to by wszystko chciała. Czarownica. <laughs> eee, no i fanty dnia to jest ta szminka Margaret Astor.
Ci powiem, czarownica.
Dwa guziczki z lwami, piękne. Jeden zwrócony w jedną stronę, drugi zwrócony w drugą stronę. Piękniusie są. No ja wczoraj znalazłem takiego samego jednego, nie? To jest ta... Yy, to jest chyba breloczek jakiś. Momencik, to odsunę. O, psa. Breloczek i tyle. I teraz u mnie co wpadło. U mnie też dosyć sporo monetek. Też znalazłem bardzo ładną dyszkę, w sumie to na sam koniec. pięćdziesiąt fenolków, strasznie zjedzone, to już jest do wyrzucenia w zasadzie. Jakieś tam guziczki, klamerkę, no i najpiękniejsze fanty, jakie dzisiaj są dla mnie, to resztka tego, e, resztka tego krzyżyka.
Ten, to odznaczenie sportowe. Kurczę, jak to wyczyszczę i to nie będzie srebro, to się załamie. No. Wychodzi takie, taki srebrny kolor, no, ewentualnie jest to czymś posrebrzone. Nie wiem, oby. No i ten, i ten piękny medalik. Prawdopodobnie jakiś osiemnasty wiek. I jakieś tam jeszcze ozdóbki, to chyba była jakaś klamerka, możliwe, że odszelek, już w rozsypce. I tyle. Ja pierniczę. My się już z wami żegnamy. E, tak e, nawiasem mówiąc, już chyba po raz dziesiąty nagrywamy e, się, bo nie wiem, jakoś tam to pożegnanie dzisiaj nie wychodzi, języki się nam łamią. Także krótko zwięźle, głodni jesteśmy, do...
Głodni jesteśmy.
Ja już wiem czemu! Ja już wiem dlaczego. Także dobra, e, my spadamy, e, coś zjeść, wy się trzymcie, co było, to było. E, pozdro dla wszystkich e, i, i przede wszystkim, przede wszystkim dziękujemy wam za to, że <laughs> że jest was coraz więcej, że zostawiacie coś pod filmami.
I dziękujemy, że jesteście. <laughs>
E, pozdro szczególnie też dla stałych widzów. Dasz dół. I, i tyle.
Tyle.
My lecimy. Siemka, hej!
Pa.